Doczekaliśmy się wreszcie polskiego aktora, którego forma mogłaby spokojnie zapewnić mu angaż do roli superbohatera w którejś z najnowszych produkcji Marvela. Pewnie obstawiałeś, że jeśli już ktoś na naszym polskim podwórku będzie miał odpowiednią sylwetkę,
Więc jestem niczym słynni włoscy ludzie żaby, dziesiąta flotylla Mas, księcia Borghese.
to będzie to na przykład Maciej Musiał, który praktycznie od zawsze trzyma wysoki poziom, jeżeli chodzi o formę, lub jakiś były sportowiec, który angażuje się do ról w filmach, a przy okazji korzysta jeszcze z przewagi, jaką dają mu lata treningu. Ani jedno, ani drugie, bowiem to forma czterdziestosiedmioletniego Borysa Szyca w ostatnim czasie eksplodowała, czyniąc go najlepiej zbudowanym polskim aktorem. Nasuwa się jedynie pytanie, czy to nie jest zasługa czegoś więcej niż tylko zdrowej michy i regularnego treningu?
Zapytałam mojego męża, dlaczego kupuje migdałki niesolone, bo ostatnio kupował takie pyszne solone. <laughs> Powiedział mi, bo sól jest zła, więc chyba zrezygnował <laughs> również z soli.
Mała uwaga, wakacyjna jakość dźwięku wynika z wakacyjnych warunków nagrywania i wróci do normy od następnego filmu. Środowisko, powiedzmy, show biznesowo-aktorsko-plotkarskie kompletnie nie ma pojęcia o tym, jakie są prawdziwe, naturalne możliwości rozwijania sylwetki. Gdzie leży ta cienka granica, którą przekroczyć można tylko farmakologicznie. Dlatego też wszystkie portale, gdzie przemiana Borysa Szyca była głównym tematem w ostatnich dniach, nie poddają pod wątpliwość jego transformacji. Dla ludzi totalnie nieinteresujących się siłownią, sterydy anaboliczne kojarzą się jedynie z wielkimi karkami, łysymi głowami, dresami na nogach i wyrokiem na koncie. Dlatego właśnie tak wielu aktorów, zwłaszcza w Hollywood, twierdzi, że zawdzięcza swoją cudowną przemianę w Supermana głównie za sprawą ciężkiej pracy i zastosowaniu jakiegoś sprytnego triku dietetycznego. Z pełną świadomością pomijają bardzo istotny element układanki, czyli farmakologię, bo wiedzą, że dla przeciętnego Kowalskiego to i tak nie ma żadnego znaczenia, bo dla niego temat sterydów jest tak odległy, jak to tylko możliwe. Natomiast dla nas, osób szczerze zajaranych sportem, takie niedopowiedzenie od razu zapala czerwoną lampkę, że być może ktoś próbuje nagiąć rzeczywistość. Do tego grona być może dołączył Borys Szyc, którego najnowsza aktualizacja formy robi ogromne wrażenie. Moim zdaniem jest to sylwetka, jakiej wśród polskich aktorów jeszcze nie było. Jest kilku, którzy wyglądają bardzo dobrze lub wyglądali bardzo dobrze na przestrzeni ostatnich kilku, kilkunastu lat, ale żaden nawet nie zbliża się do poziomu, jaki teraz prezentuje Borys Szyc.
Tym bardziej szokujące w całej sytuacji jest to, że aktor ma aktualnie czterdzieści siedem lat, więc uciera tym samym nosa całemu młodszemu pokoleniu kolegów po fachu, które można powiedzieć jest w piku swoich możliwości sylwetkowych. Zdaje się, że jedynie w szranki pod kątem jakości sylwetki mógłby z Borysem Szycem stawać Marek Perepeczko w czasach kręcenia serialu Janosik, choć nawet on miał mniej definicji, która stała się w tym momencie jednym z największych atutów Borysa Szyca. Kolejnym potężnym atutem, który najbardziej rzuca się w oczy w jego sylwetce, to wręcz spektakularnie rozbudowane mięśnie naramienne. W połączeniu z całą smukłą sylwetką robią ogromne wrażenie, wyglądają wręcz jak doklejone. Ponadto dodają muskularności całej górze ciała, ponieważ bez nich reszta wygląda zdrowo, ale raczej jak u sportowca sprawnościowego niż typowo sylwetkowego. Na moje oko Borys Szyc waży tutaj jakieś siedemdziesiąt pięć kilogramów przy stu siedemdziesięciu ośmiu centymetrach wzrostu, więc to nie jest spektakularny poziom masy mięśniowej. Raczej do osiągnięcia naturalnie, więc skąd moje podejrzenia, że być może Borys Szyc pomija pewne aspekty swojej przemiany?
Czyli nie jadłem cukru, nie jadłem mąki i, i, i po prostu co rano ćwiczyłem na czczo po czterdzieści minut. Do tego kilka razy w tygodniu siłownia.
Potwierdzam.
A do tego gram po prostu fanatycznie w tenisa prawie codziennie. No i tak to, tak to wyszło.
Każdy, kto siedzi w temacie i spojrzy na jego barki, wie, że coś może być na rzeczy. Zwłaszcza, że nie mówimy o osobie, która poświęciła większość swojego życia na rozwijanie sylwetki i szlifowanie detali, jak chociażby boczny naramienny. Tutaj właśnie dochodzi drugi punkt budzący pewne wątpliwości, czyli tempo, w jakim ta przemiana się dokonała. Borys Szyc twierdzi, że całość zajęła mu cztery miesiące. W tym czasie zrzucił piętnaście kilogramów i zbudował sylwetkę godną roli w nowych Avengersach. Żona Borysa Szyca przypisała zbudowanie tak świetnej formy jedynie zmianie nawyków, to znaczy przede wszystkim więcej ruchu i nowe podejście do diety. Proste, prawda? Borys Szyc między innymi zaczął kupować migdałki niesolone, bo do tej pory kupował tylko solone. W każdym razie, zdaniem Borysa Szyca, te nowe nawyki żywieniowe, do tego trening siłowy na czczo kilka razy w tygodniu i regularna gra w tenisa przyczyniły się do transformacji czterdziestosiedmioletniego faceta ze zwykłego przeciętniaka w superbohatera. Nie jest to pierwsza przemiana Borysa Szyca, ale pierwsza tak spektakularna. Tym bardziej godnym podziwu jest fakt, że dokonał jej w takim wieku, w którym większość facetów musi co chwilę wymieniać garderobę, bowiem spodnie przestają się dopinać na coraz większym bebechu. Im więcej takich facetów zainspiruje się przemianą Borysa Szyca i być może również zmieni swoje codzienne nawyki, tym lepiej.
Oczywiście żaden z nich prawdopodobnie nie zrobi takiej formy, ale mimo wszystko, jeżeli nawet jeden facet postanowi o siebie zadbać, to już jest dobrze. W przypadku takiej przemiany w wykonaniu faceta zbliżającego się do pięćdziesiątki na usta ciśnie się słowo T R T. Być może z terapii zastępczej skorzystał Borys Szyc, który zmienił swoje nawyki dietetyczne, wkręcił się na dobre w sport i mamy prawo podejrzewać, że do tego mógł skorzystać z nieco mocniejszej, w cudzysłowie, suplementacji. Szkoda tylko, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku nadal osoby będące na świeczniku muszą udawać, że jest inaczej. Nie ma też co zganiać sterydowego tabu na jakieś zacofanie w naszym kraju, ponieważ, jak dobrze wiemy, aktorzy w Hollywood również unikają jak ognia przyznawania się do wspomagania, więc tym bardziej trudno tego oczekiwać od Borysa Szyca. Generalnie schemat powstawania spektakularnej przemiany do roli jest zawsze ten sam. Katorżniczy reżim treningowy i dietetyczny, miesiące całkowitego poświęcenia i bardzo ciężka praca. Oczywiście taka opowieść się lepiej sprzedaje i często w jakimś stopniu zresztą jest prawdą, ale pomijanie aspektów wspomagania to standard. Uważam, że Borys Szyc tak czy inaczej zasługuje na ogromne słowa uznania, ponieważ osiągnął formę, którą do tej pory kojarzymy tylko z Hollywood. Warto też, aby każdy, kto zachwycił się tą przemianą, spojrzał sobie na spokojnie, ile tak naprawdę mięśni wrzucił na siebie Borys Szyc, ponieważ jestem pewien, że przy spotkaniu go na żywo jego sylwetka będzie znacznie skromniejsza, niż wskazywałoby na to pierwsze wrażenie po obejrzeniu rolki na Instagramie. Jeszcze raz podkreślam, że przede wszystkim poziom docięcia i środkowy akton naramiennych robią w jego przypadku ogromną robotę, dodając efektu wow do sylwetki. Pierwszą imponującą przemianę Borys Szyc zaliczył już piętnaście lat temu, przygotowując się do roli silnego w filmie Wojna polsko-ruska. Zrzucił trochę fatu i z kolei dorzucił na siebie więcej masy mięśniowej. Odpowiednie kadrowanie jego sylwetki w filmie podkręciło wrażenie, że mamy do czynienia z wielkim karkiem, bo taką też rolę grał Szyc. Jednak prawdę mówiąc, nie było tego mięsa aż tak dużo.
To jest ciężkie. Nie możesz tego podnosić, bo możesz się spocić, może ci dysk wypaść.
Po prostu dobra forma stałego bywalca siłowni. No właśnie, niby nic specjalnego, ale stałego bywalca siłowni oznacza coś więcej niż kilka miesięcy przygotowania do roli. Proces przysposobienia Borysa Szyca do roli silnego trwał bardzo krótko, bowiem raptem trzy miesiące. Wtedy tempo przemiany aktora było również kluczowym sygnałem, że być może jakiś element przygotowań został pominięty w oficjalnej narracji, ale to nie oznacza, że jego sylwetka była niemożliwa do zrobienia naturalnie. Wręcz przeciwnie, tak jak wspomniałem, każdy regularnie trenujący facet mógłby taki poziom osiągnąć.
Z tym, że Borys Szyc wcześniej nie trenował. Generalnie nie miał ze sportem wiele wspólnego. Czy w takim razie zagrało u niego zjawisko ogromnych przyrostów charakterystycznych dla początkującego? W tamtym czasie trener Borysa Szyca twierdził, że oprócz ciężkiej pracy do sukcesu aktora przyczyniła się bardzo dobra genetyka, więc wszystko mogłoby wskazywać na to, że trening siłowy trafił na bardzo podatny i chłonny grunt. Jest tylko jedno ale. W pierwszych miesiącach stażu treningowego rzeczywiście masa mięśniowa może pojawiać się zdecydowanie szybciej niż w późniejszym okresie, z tym, że nadal będą to przyrosty maksymalnie rzędu kilku kilogramów w pierwszych miesiącach treningów. Wszyscy wiemy, że do budowania masy mięśniowej nie wystarczy być początkującym, ale potrzeba też nadwyżki kalorycznej, a Borys Szyc, szykując się do roli silnego, był w deficycie. Co więcej, sam wspomniał, że był wręcz głodzony, by odpowiednio się przygotować. Oczywiście może to być wypaczona interpretacja zjawiska diety redukcyjnej przez kogoś, kto nigdy wcześniej tego nie robił, ale nawet jeśli dojdziemy do wniosku, że Borys Szyc przesadzał, to jego możliwości budowania masy mięśniowej były mocno ograniczone. Wracając do jego teraźniejszej, spektakularnej formy, fajnie by było, gdyby podzielił się swoją aktualną wagą i może dla porównania jeszcze wagą z okresu roli silnego. Mogłoby to być bardzo ciekawe porównanie, bo myślę, że tym bardziej okazałoby się, że teraz Borys Szyc jest sporo mniejszy i największą robotę robi jakość jego sylwetki, a nie jej rozmiar. Niezależnie czy Borys Szyc jest on, czy off,
Co, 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 co robiłeś albo co jadłeś?
należą mu się słowa uznania, że w wieku czterdziestu siedmiu lat wypracował absolutnie topową sylwetkę, której nie jeden młodszy kolega z branży mógłby pozazdrościć. Co więcej, nie jeden stały bywalec siłowni podkuwający się teścikiem również może poczuć lekką zazdrość. Bez względu na to, jak to jest z suplementacją Borysa Szyca, to aktualnie posiada najlepszą formę wśród polskich aktorów od czasów Marka Perepeczko. Wiemy również, że Michał Karmowski coraz częściej występuje w różnych produkcjach, ale Borysa Szyca oceniam w kategorii forma aktora, a nie forma byłego kulturysty, aktualnie aktora. Napisz w komentarzu, czy twoim zdaniem jest jeszcze ktoś w branży, kto mógłby walczyć z Borysem Szycem o palmę pierwszeństwa.
To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.